Witajcie, moi kochani, z tej strony piotrpiotr2413. Moi drodzy, mam do was takie jedno zasadnicze pytanie. Może ktoś z was zna program, którym mogę nagrywać te różne let's playe. Taki naprawdę dobry program. Bo ja akurat nagrywałem tąże moją kamerką, ale no wiecie, no, cały czas trzeba trzymać ją w jednym miejscu, w jednym punkcie, tak żeby nie zjeżdżała w te, we w te. A chciałbym naprawdę nagrać w jakości bardzo, bardzo, bardzo dobrej. No, powiedzmy w bardzo dobrej. No bo na dzisiejsze czasy w tych programach no nie jest aż tak za dobrze. Więc jeżeli znacie jakiś program odpowiedni do nagrywania let's playów, proszę o komentarze poniżej. Zasugerujcie, napiszcie, jaki program ewentualnie. Ja go przetestuję, zobaczę, co się da zrobić. No i po prostu będę nagrywał. Więc to by było tyle, jeżeli chodzi o tą kwestię. Następna kwestia. Moi drodzy, mam dla was taki, jakby tu powiedzieć, konkurs. Konkurs letni, wakacyjny. Więc tutaj w komentarzach na dole lajkujcie oczywiście filmik, łapka w górę. Jak będzie 350 łapek w górę, wtedy zrobię wielkie show, show vlogowe. Tak zwane coś w stylu takiego wielkiego, wielkiego show. To już nie będzie vlog, tylko to będzie show. Będzie akurat vlog podzielony na show, bo najpierw będzie, pierwsza część będzie vlog, a druga część będzie show. Więc naprawdę warto, warto. I jeszcze oprócz tego zaparodiuję w następnych vlogach osoby znane z telewizji oraz ze sceny muzycznej, więc naprawdę warto, warto być na bieżąco, warto oglądać, warto śledzić. No i co? No i warto po prostu lajkować. Ja pozdrawiam ze swojej strony wszystkich oglądających. Dziękuję wam, że poświęciliście swój czas na obejrzenie mnie. No i jeszcze raz, piszcie w komentarzach, jaki program najlepszy byście polecili do tworzenia let's playów. Więc moi drodzy, trzymajcie się cieplutko, do kolejnego vlogaska. Hejka!